Siemaneczko, dzień dobry kochańcy, Anitka, mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze. Dzisiaj chcę Wam pokazać mój sposób na budowanie odporności w okresie jesienno-zimowym. Powiem szczerze, ja to stosuję tylko i wyłącznie w okresie zimowym. A to, o czym mówię, to jest przygotowywanie na noc złotego mleka. Może niektórzy z Was słyszeli, ale ja Wam dam mój przepis na to złote mleko. Złote mleko to jest mieszanka różnych przypraw właśnie w mleku. Ja używam krowiego, jednakże możecie każdego innego mleka używać do tego, tak? Na przykład jeśli nie chcecie spożywać takich wyrobów. A rzeczy, które ja dodaję do mojego złotego mleka na budowanie odporności: cynamon cejloński, kurkuma, pieprz, no bo wiadomo, kurkuma z pieprzem, no dlatego, że wtedy kurkumina z kurkumi lepiej będzie się nam wchłaniać, bo będziemy mieć pieprz. Czosnek, to jest mój wybór, ale i tak polecam każdemu. I miód. Tak naprawdę to jest wszystko, co byśmy potrzebowali. Ja jeszcze Wam tutaj pokażę odpowiednik, jak na przykład nie macie czasu, żeby zrobić to samodzielnie, to wiem, że jest jedna dobra mieszanka na rynku. Jestem prawie pewna, że ona jest z Darów Natury. Ja Wam tutaj pokażę, jak ona wygląda. Na przykład jak nie macie na to czasu. Jednakże ja myślę, że to jest taka mała rzecz, że warto ją wprowadzić właśnie w rutynę zimową, żeby tą odporność podbudować, bo to też jest dobre na gardło i w ogóle na wszystkie inne rzeczy. Jedyną rzeczą, jaką bym polecała, ja używam kurkumę w proszku. Jednakże jeśli macie możliwość i dojście do kurkumy takiej prawdziwej w korzeniu, to oczywiście tą kurkumę w korzeniu też polecam, jeśli macie taką możliwość. Teraz Wam pokażę produkty, jakie ja używam i lecimy już do robienia naszego złotego mleka na wieczór. Dobrze, teraz jak obiecałam, pokazuję Wam produkty, które ja używam. Tutaj mamy po prostu miód. Jestem prawie pewna, że to jest rzepakowy. Powiem Wam szczerze, kupiłam go od jakiegoś dziecka na ulicy, więc nie jestem pewna. <laughs> Ale tego miodu dajemy jedną łyżeczkę do porcji dla dwóch osób. Jeden czosnek, cynamon cejloński w moim wypadku, jego będziemy dodawać pół łyżeczki. Kurkumę, to w ogóle większość rzeczy jest z Darów Natury, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. To jest jedna łyżeczka kurkumy.
Pieprzu, pół łyżeczki, zwykłego, tradycyjnego czarnego pieprzu mielonego. I jeszcze jedną rzecz, o jakiej nie wspomniałam, to jest imbir. Oczywiście w korzeniu byłoby to o wiele lepsze, ale jeśli będziemy to pić, to wolę dać ten sok z imbiru. Ja ogólnie go bardzo polecam, z tej marki Eco Vital. Ja go dodaję prawie do każdej herbaty, jaką robię w okresie jesienno-zimowym, a z rana to zawsze piję jedną taką ciepłą szklankę wody właśnie z imbirem i z octem jabłkowym. Jeśli chcecie całą moją rutynę budowania tej odporności ogólnie, czy jesień, czy zima, dajcie mi znać, to Wam powiem, co dokładnie jem i piję właśnie w ciągu tej rutyny, w ciągu dnia, którą już wprowadziłam. Więc tutaj mam sam imbir i tego bym dała po prostu, kurczę, na oko, ile ja bym tego dała? Łyżkę? Jedną łyżkę. Dobrze, zaczynamy. Biorę mleko i czekam, żeby było troszeczkę cieplutkie na gazie średnim, naprawdę średnim. Teraz będziemy już wlewać mleko. Tak jak powiedziałam, ja robię to dla dwóch osób, więc odliczam 200, odmierzam 250 ml dwa razy, żeby to były po prostu dwie szklanki. Ale prawda jest taka, że możecie to zrobić przecież na jednej szklance i nic się nie stanie. O. Widzicie, troszeczkę mleka zeszło już, dlatego ja zawsze polecam kupowanie przypraw w tych większych opakowaniach, na przykład kurkuma i pieprz. Mam teraz w małym opakowaniu, bo nie było dużego w sklepie, ale zawsze polecam branie tych opakowań po 200. One się bardziej opłacają. Czekamy na mleczko i zaraz będziemy dodawać przyprawy. Ja zawsze czekam, żeby to mleko było po prostu troszeczkę ciepłe. Oj. Okay. Więc czekamy, żeby się zrobiło troszeczkę ciepłe, ale żeby nie gotowało się intensywnie. Troszeczkę może pyrczyć, ale nie za mocno. Dobra, kochani, nie wiem, czy widzicie, ale mleko już paruje, więc to jest perfekto czas, o, żeby dodawać. Okay. Co do takich też fajnych info, ja kupiłam właśnie chyba w Action takie klipsy i dzięki temu mam zawsze świeże przyprawy. Pół łyżeczki cynamonu. O, już widzicie, kożuch się trochę robi. Pół łyżeczki pieprzu, ale jak nie lubicie pieprzu, naprawdę 1/4 wystarczy na spokojnie.
Jedna łyżeczka kurkumy. Oj. Teraz to wszystko mieszam. Tak jak widzicie, na początek mieszam przyprawy takie zmielone. Oczekuję od minuty do dwóch i dopiero daję właśnie miód, czosnek, imbir, wszystko co jest płynne albo po prostu w ciele stałym, no ale wiadomo, czosnek będziemy też miażdżyć, więc już to ta minuta minęła i dodajemy miód, czosnek i imbir. Od łyżki po łyżeczkę miodu możecie dać. Ja daję łyżkę elo, nie oceniajcie mnie. Dobra, kochani, jak już zaczynacie dodawać te produkty właśnie jak miód, jak przed chwilą widzieliście, już teraz dodaję imbir. A tu jeszcze jest czosnek, czekajcie. Tu jest czosnek. Imbir, to już możecie zmniejszyć temperaturę. Ja zmniejszyłam na piątkę albo nawet na czwórkę, żeby nam się nic nie spaliło. Miód jest rozpuszczony. Dajemy imbir, mieszamy. Trzeba wstrząsnąć trochę nim. Ja daję łyżkę, ale ja bardzo lubię imbir. Ja w ogóle wszystko lubię z tego. Oj, okej. Mieszamy. Mój czosnek, stary dziadzia, rozwalamy. Ja osobiście nie polecam czosnku takiego mielonego w przyprawie, bo powiem Wam szczerze, to jest po prostu niebo a ziemia, taki zwykły czosnek. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Odczekujemy tak z 5 minutek na bardzo niskim gazie. I już jest gotowe. Dobra, kochani, teraz będziemy próbować. Chodzi próbować, ja wiem, jak to smakuje.
Dla tych, ojejku, jak to ostre. Dla tych, co nigdy nie pili, to może Wam bardzo przypominać curry. Jeśli nie chcecie, żeby to przypominało curry, po prostu nie dodajecie czosnku. Ja lubię bardzo czosnek, dlatego go dodaję. Ale tak mówię na przyszłość, bo wiem, że dużo osób nie lubi takich mieszanek wybuchowych, więc mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Jeśli tak, zostaw lajka, zasubskrybuj, jeśli tylko chcesz i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się i zdrówko!